Onet Opinie, Marcin Zawada, witam Państwa, a moim i Państwa gościem jest Tomasz Trela, Lewica, jednocześnie szef sztabu wyborczego Roberta Biedronia.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, dzisiaj Robert Biedroń mówił przed spotkaniem Rady Bezpieczeństwa Narodowego, że w związku z pogarszającą się sytuacją epidemiologiczną zdecydował o zawieszeniu spotkań otwartych w ramach swojej kampanii. Co to oznacza w praktyce?
Podjęliśmy dzisiaj rzeczywiście z Robertem Biedroniem taką decyzję z samego rana. Mamy w najbliższym czasie, mieliśmy zaplanowane spotkania w województwie kujawsko-pomorskim, zachodniopomorskim. To była sobota, niedziela, poniedziałek. Na pewno te 3 dni są odwołane, czyli te wszystkie spotkania, na których przychodzi 200, 300, 400, 500 osób, na razie ograniczamy, czyli je eliminujemy z bieżącej kampanii wyborczej, żeby nie stwarzać dodatkowych zagrożeń dla uczestników tych spotkań. Tym bardziej, że byłoby to dość nieracjonalne, gdybyśmy jechali w dane miejsce, zapraszali na otwarte spotkania, a wyznaczali określoną liczbę osób, które mogą przyjść na to spotkanie. Robert Biedroń cieszy się dość dużą popularnością, dużo osób na te spotkania chce przyjść, zadać pytanie, zrobić sobie zdjęcie czy uścisnąć dłoń, a teraz musimy to wyeliminować z kampanii wyborczej, więc dzisiaj ten komunikat jest taki precyzyjny, jednoznaczny. Mam nadzieję, że będziemy wracać do tych spotkań, dlatego że ciężko wyobrazić sobie kampanię wyborczą, szczególnie kampanię prezydencką, bez soli kampanii, a solą kampanii jest kontakt bezpośredni, rozmowy bezpośrednie.
No i właśnie o to chciałem zapytać pana jako szefa sztabu wyborczego. W jaki sposób w takim razie robić kampanię wyborczą, kiedy nie można się spotykać z obywatelami, kiedy nie można jeździć po Polsce i czy w ogóle jest sens prowadzić taką kampanię?
Znaczy sens na pewno jest, natomiast dzisiaj najważniejsze zadanie dla polityków, dla kandydatów na urząd prezydenta jest to, aby po spotkaniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego wszystkich uspokoić. Dlatego, że dzisiaj bez względu na to, czy jest się po stronie opozycji, czy jest się po stronie koalicji, tego wymaga polska racja stanu, aby Polki, Polacy czuli mieli takie poczucie zdrowotnego bezpieczeństwa i żeby to płynęło od wszystkich. I to jest dzisiaj najważniejsze. Natomiast drugi etap to jest etap kampanii wyborczej, przekonywania do swoich pomysłów i programów, a tu jest bardzo wiele pól do popisu. I mam nadzieję, że ci, którzy unikali debat, trochę unikali tych debat jak ognia, mówię tutaj o prezydencie Dudzie, trochę o pani marszałek Kidawie Błońskiej, teraz do tych debat usiądą, bo to jest idealny moment, żeby usiąść w studiu czy telewizyjnym, czy radiowym i powiedzieć tak, taki mam program, taki mam pomysł, nie mogę się spotykać, czy nie prowadzę aktywnej kampanii, ale będziemy dyskutować na programy. To jest jedna z form i element kampanii wyborczej.
Na pewno, panie pośle, takie zaproszenia będą ciekawe, czy zostaną wykorzystane. Ale chciałem o ten pierwszy aspekt, o którym pan mówił, się przy nim zatrzymać i o nim porozmawiać i o niego zapytać, bo dziś też Robert Biedroń mówił o tym, że chce zaproponować współpracę między wszystkimi ugrupowaniami. Co to konkretnie oznacza? Jaką współpracę? Macie jakiś pomysł, jakiś plan?
Tak, mamy pomysł.
Robert Biedroń będzie o tym mówił też po Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, dlatego że trochę ten nasz pomysł jest uzależniony, czy modyfikacja tego pomysłu od tego, co usłyszymy na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. Zobaczymy, co powie pan prezydent, co powie pan premier, co powie pan minister zdrowia, czy przedstawiciele służb w naszym państwie, które odpowiadają za ład i porządek. I potem będzie komunikat, a jutro będzie konferencja prasowa i jutro taki pakiet, tak oczywiście umownie nazywając, przedstawimy Polkom i Polakom i zachęcimy do współpracy w tym zakresie, dlatego że, jeszcze raz podkreślę, koronawirus, ta epidemia, czy ta fala, która jest epidemii przed nami, nie ma żadnych barw politycznych i dzisiaj najważniejsze jest poczucie bezpieczeństwa zdrowotnego Polek i Polaków i Robert Biedroń jako jedyny kandydat Lewicy, a Lewica to człowiek i odpowiedzialność, jest za to odpowiedzialny i chce, żeby to było odpowiedzialne i chce, żeby z tego skorzystali inni kandydaci, bo dzisiaj tak trzeba zrobić.
Jasne, mówi pan... No właśnie tych kandydatów chcę zapytać, bo mówi pan o tym, że zaproponujecie rozwiązania, które przedstawicie Polkom i Polakom na konferencji prasowej. A ja chciałem zapytać o to, czy jakieś rozmowy pomiędzy kandydatami są, pomiędzy sztabami dotyczące właśnie koronawirusa, może jakieś współpracy, może jakiegoś wspólnego działania w ramach walki z epidemią.
No wie pan, no dzisiaj jest pierwsze takie działanie, dlatego że i pierwsza taka rozmowa, dlatego że ja się cieszę, że pan prezydent Duda mimo wielu apeli, mimo 4 lat bez Rady Bezpieczeństwa Narodowego zdobył się na odwagę i zwołał Radę Bezpieczeństwa Narodowego i tam mamy dzisiaj kandydata Andrzeja Dudę, tam mamy kandydata Władysława Kosiniaka-Kamysza i tam mamy kandydata Roberta Biedronia. Nie wiem, kto reprezentuje Konfederację, czy Konfederacja jest reprezentowana.
Jakub Kulesza, szef koła Konfederacji.
Natomiast a, no to czyli nie pan Bosak. Natomiast, ale to już jest 3 kandydatów, którzy będą dzisiaj współpracować i wymieniać myśli i poglądy na ten temat. Więc jeżeli do tej trójki dołożymy pozostałe osoby, czyli panią marszałek Kidawę-Błońską, pana Hołownię i pana Bosaka, to mamy 6 kandydatów, tych najistotniejszych się wydaje, czy przedstawicieli sił parlamentarnych plus pan Szymon Hołownia. I to jest pole do dyskusji. My jutro ten pakiet umownie zaprezentujemy.
Panie pośle, na sekundę kropkę postawmy. Do tego pakietu za moment wrócę, bo chciałem zapytać o coś, co no szczerze mówiąc mnie zastanowiło, jak zobaczyłem, że Robert Biedroń wchodzi do BBN-u na spotkanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, ponieważ tam są głównie szefowie klubów parlamentarnych. Pan Kosiniak-Kamysz jest szefem klubu parlamentarnego, pan Borys Budka z ramienia Koalicji Obywatelskiej, Jakub Kulesza jako szef koła Konfederacji, Ryszard Terlecki, szef klubu PiS i nie ma Krzysztofa Gawkowskiego, szefa klubu Lewicy, jest Robert Biedroń, dodajmy nie poseł, europoseł. Dlaczego Robert Biedroń, a nie kto inny?
Dlatego, że myśmy wczoraj podjęli taką decyzję, ja uczestniczyłem w dyskusji na ten temat z panem marszałkiem Czarzastym. Pan marszałek Czarzasty rozmawiał z panem posłem Adrianem Zandbergiem i my mamy koalicyjny klub parlamentarny Lewicy, który składa się z 3 partii politycznych. SLD, Wiosna Roberta Biedronia i Lewica Razem. Na posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego może pójść szef klubu, ale może też pójść szef partii.
Albo szef partii.
I ustaliliśmy wspólnie, że reprezentował Lewicę będzie szef partii Wiosny Roberta Biedronia, europoseł Robert Biedroń. Dzisiaj dostaliśmy oficjalnie takie zaproszenie. W zaproszeniu jest wymienione, że może pójść poseł, senator bądź europoseł, więc wszystko zostało ustalone z Biurem Bezpieczeństwa Narodowego i Lewicę reprezentuje Robert Biedroń.
I nie jest to element kampanii wyborczej.
Jednocześnie nie, wie pan, dlatego że Robert Biedroń wielokrotnie apelował do pana prezydenta Dudy o zwołanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
Absolutnie.
Zresztą ja uważam, że wie pan, jeżeli jest sytuacja kryzysowa, a taka jest, to dobrze, żeby najważniejsze osoby, które dzisiaj są w dyskusji, debacie publicznej, brały ze sobą udział i ze sobą rozmawiały. Dzisiaj nie ma ważniejszych osób niż kandydaci na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Więc ja się cieszę, że wśród takich rozmówców będzie toczyła się ta dyskusja. Zobaczymy, co będzie po Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, jakie będą komunikaty oficjalne i zobaczymy, jaka będzie reakcja pozostałych kandydatów i pani marszałek Kidawy-Błońskiej na nasz jutrzejszy apel i ten pakiet, dlatego że tutaj naprawdę nie ma co politykować. I wie pan, jeżeli ja słyszę, że ktoś chce zbić kapitał polityczny na koronawirusie, na epidemii, to to jest słabe. Nikt z tym nie wygra, ani nikt na tym nie wygra. Jeżeli Polacy nie poczują, że Polska jest jedna i bezpieczeństwo jest jedno, to tak naprawdę każdy przegra.
Panie pośle. Panie pośle, to jeżeli Polska jest jedna i bezpieczeństwo jest jedno, to jak pan ocenia działania Ministerstwa Zdrowia, samego ministra zdrowia i rządu w sprawie koronawirusa?
Czy powiem tak, minister jest bardzo aktywny. Ja się cieszę, że pan minister jest aktywny każdego dnia po kilka komunikatów dziennie. Oceniałem i będę w tej ocenie niezmienny, że pewne działania rządu są zbyt i były zbyt późne.
Na przykład?
Przypominam sobie w zeszłym tygodniu, jak siedzieliśmy cały dzień, dyskutowaliśmy nad tą specustawą odnośnie koronawirusa. Uważaliśmy, że te działania mogą być podjęte wcześniej, ale Lewica, i to też chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, od samego początku była bardzo konsekwentna. Jeżeli jest problem, to my dokładamy nasze pomysły i nasze rozwiązania tego problemu. Siedzieliśmy kilka godzin na Komisji Zdrowia i dzisiaj będziemy bardzo odpowiedzialnie mówić. Jeżeli rząd zrobi coś dobrze, to będziemy to wspierać. Jeżeli rząd zrobi coś źle, a będziemy widzieli nasz pomysł na to, będziemy o tym głośno mówić. Wolałbym o tym mówić nie na konferencji prasowej, tylko na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. I też życzyłbym sobie, żeby pan prezydent Duda, zwołując dzisiaj Radę, powiedział tak: drodzy uczestnicy Rady Bezpieczeństwa Narodowego, dzisiaj jest wtorek, kolejną Radę zwołuję na piątek, tak żebyśmy mogli na bieżąco dyskutować. My mamy kilka pomysłów, bo wie pan, sytuację...
Panie pośle, to jakie są te pomysły? Bo jeżeli mówimy teraz o tym, że wy macie pomysły, chcielibyście coś zrobić lepiej, to co?
Podam jeden przykład. Wie pan co?
Konkretnie.
Podam jeden przykład. Jeżeli mamy dzisiaj sytuację w Poznaniu, gdzie decyzją władz miasta Poznania zamknięte są żłobki, przedszkola, szkoły, instytucje kultury, instytucje sportu.
Basen oraz zoo, tak.
Tak, dzieci nie chodzą do szkoły. Muszą się nimi zacząć opiekować rodzice. Rodzice, żeby pójść na zwolnienie na dziecko, nie będą mieli płaconych 100% wynagrodzenia. Może warto zastosować przepisy, które będą płaciły wszystkim tym, którzy biorą opiekę nad dzieckiem w przypadku epidemii koronawirusa, 100% swojego wynagrodzenia. To jest pierwszy taki pomysł z brzegu.
A jakiś projekt już chcecie złożyć w tej sprawie? Piszecie coś, jest coś gotowe?
My nad tym pracujemy. Jutro między innymi ten element będzie zaprezentowany, jeżeli chodzi o ten cały pakiet. Ja mówię o takich sytuacjach.
I ten pakiet rozumiem, że będzie zaniesiony po tej konferencji do Sejmu, do marszałka, do pani marszałek i na posiedzeniu Sejmu być może będzie głosowany.
Znaczy on będzie, ten pakiet będzie zaproponowany wszystkim siłom politycznym, żebyśmy działali ponad podziałami w tym zakresie. Pan pytał o przykład, ja podałem jeden prosty przykład, bo wie pan, dzisiaj jest sytuacja taka, jeżeli za Poznaniem pójdą inne miasta, a może się tak zdarzyć, to dzieci nie będą chodziły do szkoły. Ktoś z tymi dziećmi musi zostać. To nie będzie tak, że te dzieci nie pójdą do szkoły, a na innej świetlicy będą siedziały w gronie 40-50 osób i będą pod opieką jednego czy dwóch pedagogów, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby te dzieci były w domu i żeby czuły się bezpiecznie. Więc jak w domu, to z opiekunem prawnym, z rodzicem, z dziadkiem. No ktoś musi za to zapłacić.
No ta specustawa, którą przegłosowaliście bodajże, tam jest taki zapis o tym zasiłku dla rodziców, żeby mogli osoby opiekować się dziećmi.
Jest, tam jest wiele zapisów, wie pan, tam jest wiele zapisów. Tam są zapisy, które wyłączają pewne działania z prawa zamówień publicznych, z prawa budowlanego. I ja się cieszę. Tylko coś, co zrobiliśmy razem, coś, co zrobiliśmy wspólnie. Zresztą pan pewnie to zauważył i takich przypadków w polskim parlamencie było niewiele, że 400 głosów było za w ważnej sprawie, więc to pokazuje odpowiedzialność również opozycji, odpowiedzialność lewicy.
To prawda.
Więc my do tego pakietu dołożymy swoje pomysły, o czym będziemy bardzo wyraźnie i bardzo tak jednoznacznie mówić. Jeżeli będzie zgoda po stronie PiSu, Koalicji Obywatelskiej, PSL-u, to bardzo dobrze. Dla mnie, dla Roberta Biedronia, dla lewicy najważniejsze jest to, żeby ludzie każdego dnia, kiedy są w domu, kiedy czytają na pasku 18, 17 przypadek, czuli, że państwo stoi na wysokości zadania, że polska racja stanu...
A w tym momencie stoi na wysokości zadania? Konkretnie, tak lub nie?
Wie pan co, gdybym miał dzisiaj ocenić, to bardziej stoi niż nie stoi. I to mówię bardzo uczciwie i bardzo odpowiedzialnie.
Czyli chwali pan rząd PiSu za te działania.
Wie pan, chwalę rząd PiSu, wie pan dlaczego? Dlatego, że rząd PiSu pierwszy raz, przynajmniej jak ja pamiętam, się cofnął i powiedział tak: droga opozycjo, droga lewico, macie pomysł, dajcie pomysł. Myśmy ten pomysł w zeszłym tygodniu w poniedziałek dali. Rząd powiedział, dobra, przyjmujemy ten pomysł jako dobrą monetę. W takich sytuacjach trzeba właśnie tak działać. Życzyłbym sobie takich działań więcej. Oczywiście polityka jest polityką, ale mam takie poczucie i mam takie wrażenie, że ta polityka schodzi trochę na dalszy plan i ja się z tego cieszę.
Panie pośle, to teraz o miejscu, gdzie polityka wydaje się, że nigdy nie schodzi na dalszy plan, czyli Telewizja Polska. Jak pan ocenia to, co dzieje się wokół Telewizji Polskiej, ustawy, którą podpisał Andrzej Duda, Jacek Kurski, który już nie jest prezesem Telewizji Polskiej. Jak pan te zmiany ocenia?
Pan, to jest tak, jak ja to też oceniam, tak jak to zostało ocenione kilkanaście dni temu w polskim parlamencie przez panią posłankę Lichocką. Pani posłanka Lichocka pokazała środkowy palec Polkom i Polakom, a teraz środkowy palec pokazał pan prezydent Andrzej Duda. I tu już muszę być polityczny i tutaj muszę już być bardzo srogim recenzentem decyzji pana prezydenta, dlatego że w tej sytuacji, jakiej my jesteśmy, mając na stole 2 miliardy złotych na publiczną propagandę telewizji Prawa i Sprawiedliwości, a mogąc te 2 miliardy złotych przekazać na walkę z epidemią koronawirusa, ja bym się nie zawahał. Ustawę bym wyrzucił do kosza, a wyszedłbym z nowym projektem i powiedział, te 2 miliardy złotych idą na ochronę zdrowia. Prezydent Duda uległ. Po raz kolejny uległ presji posła Jarosława Kaczyńskiego. Próbował zamarkować decyzję, apelując o odwołanie prezesa Kurskiego. Wie pan, prezydent Duda do prezesa Kurskiego ma się tak jak pięść do oka. Absolutnie żadnej podległości, absolutnie żadnej zależności. To było takie ratowanie tej pisowskiej twarzy Andrzeja Dudy. Nie uratował. Nie uratował, bo to mu zostanie zapamiętane. Tak jak Lichocka, pani posłanka Lichocka pokazała środkowy palec Polkom i Polakom, tak samo Andrzej Duda, składając podpis lewą ręką na tej ustawie, pokazał środkowy palec, który jest warty w 2020 roku 2 miliardy złotych. Docelowo blisko 10 miliardów złotych. Czy głowa Jacka Kurskiego jest warta 10 miliardów złotych pieniędzy Polek i Polaków? Otóż nie jest warta.
Panie pośle, a Maciej Łopiński, czyli nowa osoba, która zasiądzie w fotelu, który do tej pory zajmował Jacek Kurski, przynajmniej na jakiś czas. Pan Łopiński tam zasiądzie jako osoba kierująca Telewizją Polską. Jakie oczekiwania ma pan wobec tego człowieka?
Wie pan, ja nie mam oczekiwań żadnych po nominatach Prawa i Sprawiedliwości, bo nie mam żadnych złudzeń. Po to dostali pieniądze, żeby robić partyjną telewizję. Po to dostali pieniądze, żeby panu Andrzejowi Dudzie, kandydatowi na urząd prezydenta, telewizja TVP nie jedna, nie dwie, tylko trzy albo cztery towarzyszyły od początku do każdego kolejnego spotkania. To jest uprzywilejowana sytuacja obozu Zjednoczonej Prawicy i Prawa i Sprawiedliwości, czego na co nie może pozwolić sobie opozycja. I na to idą te pieniądze. Czy tam będzie Łapiński, Łopiński, Kowalski, Nowak czy Kurski, to absolutnie nie ma żadnego znaczenia. Myśmy wczoraj złożyli projekt ustawy, pokazali projekt ustawy z panem przewodniczącym Gawkowskim. Jeżeli chcecie zrobić cokolwiek dobrego, chcecie cokolwiek odwrócić, niech o wyborze członków zarządu spółek mediowych publicznych decyduje Sejm większością 3/5. To tak szybko powołują PO prezesa telewizji, żeby nikt o tym nie dyskutował. Taka jest niestety prawda. 2 miliardy złotych, publiczna propaganda, pisowska propaganda. Nie mam żadnych złudzeń, że tak będzie do końca kampanii wyborczej, bez względu na to, kiedy wybory będą, czy one będą 10 maja, czy później.
A ja jestem ciekaw, i mówiąc pesymistycznie, nie mam żadnych złudzeń, jak to będzie wyglądało, kiedy, dajmy na to, władza by się zmieniła, jak kto inny przejąłby stery w Sejmie i na Woronicza. Czy to będzie Lewica, czy to będzie ktokolwiek inny w Telewizji Polskiej.
Ale wie pan, ale pamięta pan, ale nie, wie pan, nie, ale nie, panie redaktorze, z całym szacunkiem, rządziła Platforma, rządziło Polskie Stronnictwo Ludowe, rządziła Lewica.
Zawsze tak było, jest i pewnie będzie, póki ktoś się nie odważy, tego nie zmieni. I zawsze były mniejsze albo większe naciski na telewizję publiczną.
Nigdy, ale nigdy, ale to przenigdy nie było czegoś takiego, jak jest dzisiaj. Wie pan, ja nie przypominam sobie sytuacji,
Tylko te narzędzia, które teraz ma władza w ręku, jestem ciekaw, czy ktoś z polityków będzie chciał je oddać kiedykolwiek.
ale wie pan, ale wie pan, ja bym chciał, żeby media publiczne realizowały przede wszystkim swoją misję i przede wszystkim swój cel.
Żeby pokazywały kulturę, sztukę, politykę, ale wie pan, co bym chciał? Chciałbym doczekać takiego czasu, że kiedyś, jeżeli ktoś z władzy zrobi coś źle, to te media publiczne dadzą mu po prostu po łbie. Czy widział pan przez te 5 lat, żeby jakiegokolwiek polityka Prawa i Sprawiedliwości publiczne media zganiły? Nigdy takiej sytuacji nie było.
No jestem ciekaw, jak to wszystko będzie w przyszłości. Na pewno będziemy się temu wszyscy przyglądać. Tomasz Trela, dziękuję za obecność w studiu.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję i polecam zostać z Onetem, ponieważ już za moment konferencja prasowa Andrzeja Dudy i wszystkich innych uczestników Rady Bezpieczeństwa Narodowego w Onecie. Wszystko to Państwo zobaczycie. Miłego dnia, do zobaczenia.